Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, jedenastego maja, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Król Buław. To przede wszystkim poczucie kontroli nad tym, co robimy, a szczególno, w szczególności nad naszym działaniem. Jesteśmy w żywiole ognia, buławy, więc działanie będzie tutaj kluczowe. Natomiast wszelkie nasze działania powinny być dzisiaj nakierowane, albo warto je nakierować na naszą y, przedsiębiorczą stronę, nazwijmy to, i to w szerokim tego słowa znaczeniu. To jest działanie w sposób zdecydowany, konsekwentny, panując nad wszystkim, co się dzieje dookoła. Tutaj żadne luźne, tak zwane luźne końce nie mają miejsca, tu nad wszystkim mamy pełną kontrolę. To też jest taka świadomość tego, kim się jest i jakie są nasze umiejętności. I dziś dlatego będzie można wykorzystywać je do naszej pasji, do, do, do użycia, używając naszych talentów, które świetnie będzie można właśnie wykorzystać w tych y, działaniach, o których powiedziałam wcześniej. W takim trudniejszym aspekcie y, żywioł ognia może oczywiście być y, też taki bardziej negatywny, czy mieć, być większym wyzwaniem, to jest, y, będziemy mieć tendencję dzisiaj y, być może czasami do narzucania swojej woli innym. Takie może być, takie może być chwilowo nasze, nasze działanie. Natomiast wykorzystujmy tutaj naszą dużą wiedzę i nasze duże doświadczenie w danej dziedzinie, aby właśnie działać w kierunku rozwijania się, w kierunku być może rozwijania swojego, swojej pracy, swojego projektu, co, nad czymkolwiek pracujemy. Król Buław jest naprawdę pod tym względem fantastyczny. Jesteśmy w talii Lumina Tarot. Przyjrzyjcie się, jak on wygląda. I to jest też taka zdolność do bycia liderem, do przewodzenia, więc jesteśmy w stanie dzisiaj wziąć sprawy w swoje ręce i świetnie sobie z tym poradzić. To jest naprawdę, oczywiście dalej podtrzymuję to, czyli wykorzystując swój talent i swoje umiejętności do tego. To również się dzieje w tej talii. Natomiast tak naprawdę e, jesteśmy e, gotowi do tego, żeby tak właśnie działać. I myślę sobie, że to jest bardzo fajne przesłanie na początek tygodnia, bo to nie jest chaotyczna energia żywiołu ognia, to nie jest chaotyczne działanie. Tutaj panując nad wszystkim i działając, rozwijamy siebie, rozwijamy swoje przedsięwzięcia, czymkolwiek one są, mogą być równie dobrze bardzo małe, nawet jeżeli w odniesieniu do naszej pasji, która gdzieś tam być może była skrywana jakiś czas albo odkładana. Więc myślę, że to jest świetna karta na początek tygodnia, dojrzała energia ognia, która oczywiście jak każda energia ma um, swoje te trudniejsze strony, czy potrafi być wyzwaniem. Niemniej jednak myślę, że warto wykorzystać energię Króla Buław e, na początek tygodnia. Myślę, że to jest fantastyczne. Także mam nadzieję, że nam się to uda i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.